Dzień dobry Państwu. Od jakiegoś czasu coraz głośniejszy staje się temat rzekomego sfałszowania wyborów prezydenckich w Polsce. Temat, który na samym początku podchwytywał tylko Roman Giertych, Tomasz Lis i inni najwięksi odklejeńcy z Platformy Obywatelskiej, a w tym momencie stał się dosyć mainstreamowy. To znaczy teraz o rzekomym sfałszowaniu wyborów mówią największe media, mówi Onet, Gazeta Wyborcza, telewizja publiczna, mówi nawet o tym Donald Tusk, który domaga się ponownego przeliczenia wszystkich głosów. Więc zastanówmy się, czy rzeczywiście wybory zostały sfałszowane, czy są na to jakiekolwiek dowody i w ogóle skąd się wziął pomysł, że ktoś w Polsce sfałszował wybory. Wszystko zaczęło się jeszcze na samym początku czerwca, kiedy jeden z dziennikarzy lokalnej krakowskiej prasy zauważył pewną anomalię w jednej z krakowskich komisji, gdzie wynik w drugiej turze znacząco odbiegał od tego wyniku w pierwszej turze, co by wskazywało, że doszło na terenie tej komisji albo do jakichś bardzo drastycznych zmian w preferencjach wyborczych mieszkańców danego terenu, albo doszło do jakiegoś cudu nad urną i rzeczywiście coś nie zgadza się w wynikach tej komisji. Następnie dosyć głośny zrobił się wpis użytkownika Korona Wuhan na serwisie Wykop, który napisał, że zrobił taki skrypt, który policzył, że doszło do naprawdę wielu dziwnych wyników i gdyby odjąć te bardzo dziwne wyniki, to prawdziwym zwycięzcą wyborów stałby się Rafał Trzaskowski. Ten wpis od razu trafił na serwis Twitter, gdzie zrobił olbrzymią karierę, wielkie zasięgi i pojawił się pytanie, czy wybory w Polsce rzeczywiście zostały sfałszowane? I odpowiedź na to pytanie pojawia się już dzień później, ponieważ ten sam użytkownik Wykopu napisał, że nie spodziewał się, że ten wpis zrobi taką karierę, że trafi na Twittera, że będą takie zasięgi, taka awantura, że w sumie to on wtedy był pijany, po pijaku napisał jakieś rzeczy, tak mu wyszło, teraz wytrzeźwiał, napisał to jeszcze raz i wyszło mu, że jego wyniki są takie same jak wyniki oficjalne, w związku z czym żadnej afery nie ma. No i w tym momencie można by się rozejść, gdyby nie to, że raz rzucona iskra rozpaliła wyobraźnię i nie dało się zatrzymać tej spirali histerii. Roman Giertych nie dał się przekonać, że nie ma żadnych argumentów za tym, że wybory zostały sfałszowane. Silniczki na Twitterze się uruchomiły i do teraz uruchamiają się coraz bardziej. Atmosfera robiła się coraz gorętsza. W końcu kolejne media włączały się do tej histerii, cały czas nie mając żadnych argumentów za tym, że wybory zostały sfałszowane. I ukoronowaniem tego całego procesu było to, że nawet Donald Tusk zaczął domagać się ponownego przeliczenia głosów, ponieważ nie wiadomo, czy wyniki zostały policzone uczciwie. Roman Giertych, który był głównym inspiratorem tej histerii, tej awantury, nakręcał ją cały czas, udostępnił wzór protestu wyborczego i zaczął naganiać swoich sympatyków do tego, żeby wysyłali go do Sądu Najwyższego. Finalnie do Sądu Najwyższego trafiło przez to 50 tysięcy protestów wyborczych, z czego wiele tysięcy nie spełniało jakichkolwiek wymogów formalnych. Ludzie nie zmieniali PESEL-u Romana Giertycha na swój, nie potrafili się podpisać, po prostu kopiuj, wklej, wklejali protest wyborczy, więc to nie był realny protest wyborczy, tylko po prostu ktoś wszedł na Twittera, zobaczył konto Romana Giertycha, wydrukował, wysłał, i tyle. Jedna osoba nawet dostała 3000 złotych grzywny za wyzywanie sędziów Sądu Najwyższego w swoim <laughs> proteście wyborczym, co pokazuje jakość tych protestów wyborczych. Ostatecznie po sprawdzeniu na razie tych protestów wyborczych Sąd Najwyższy zdecydował o ponownym przeliczeniu 13 komisji w całej Polsce. Wśród sprawdzonych komisji były dwie w Bielsku Białej. W pierwszej okazało się, że 90 głosów, które powinny pójść na Trzaskowskiego, zostały dopisane Karolowi Nawrockiemu. W drugiej to samo wydarzyło się ze 160 głosami. Problem tylko w tym, że przewodniczącym tej komisji, w której doszło do nieprawidłowości, był zgłoszony przez komitet Magdaleny Biejat, a wiceprzewodniczący przez komitet Adriana Zandberga. W związku z czym nie jestem przekonany, że akurat ci konkretni ludzie mieli interes w tym, żeby fałszować wybory na rzecz Karola Nawrockiego. Kolejną sprawdzoną komisją była ta w Kamiennej Górze, gdzie po prostu doszło do pomyłki, to znaczy w całości głosy, które padły na Karola Nawrockiego, zostały przepisane na Trzaskowskiego, a głosy Trzaskowskiego na Karola Nawrockiego, czyli ktoś, kto sporządzał protokół, się po prostu pomylił. No i tam również przewodniczący był zgłoszony przez komitet Biejat, jego zastępca tym razem był od Szymona Hołowni. W wszystkich tych komisjach byli ludzie Rafała Trzaskowskiego, byli ludzie Hołowni, byli ludzie od Biejat, Zandberga, w związku z czym ciężko stwierdzić, że akurat te komisje, w których doszło do błędów, były obsadzone przez ludzi związanych w jakikolwiek sposób z Karolem Nawrockim czy z PiS-em. Ostatecznie Sąd Najwyższy kazał sprawdzenie 13 komisji i w 11 z tych 13 rzeczywiście doszło do błędów. I finalnie zmieniło to troszeczkę wynik wyborów, ponieważ przed przeliczeniem wyniki z tych 13 komisji wskazywały, że w tych 13 komisjach 7900 głosów padło na Karola Nawrockiego, a 5500 na Rafała Trzaskowskiego, a po sprawdzeniu okazało się prawie, że odwrotnie, to znaczy 5200 na Nawrockiego i 8100 na Trzaskowskiego, więc wyniki wyboru zmieniły się dosłownie o parę tysięcy po przebadaniu tych 13 komisji. Po tych wynikach ludzie nakręcający histerię, że doszło do sfałszowania wyborów, zaczęli używać następującego argumentu. Skoro zbadano 13 komisji i w 11 z tych 13 okazało się, że były nieprawidłowości, to znaczy, że trzeba teraz zbadać wszystkie inne komisje, bo w innych komisjach również mogło dojść do takich wielkich nieprawidłowości. Jeżeli w każdej komisji udało się zmienić wynik o kilkaset, to jeżeli mamy 30 parę tysięcy komisji i w każdej doszło do tego rodzaju nieprawidłowości, co w tych 13 zbadanych, no to wyniki wyborów mogły być zupełnie inne. Dodatkowo ludzie rozkręcający historię mówią tak: dlaczego, skoro sprawdziliśmy 13 komisji, w 11 były błędy i wszystkie były na korzyść Nawrockiego, na niekorzyść Trzaskowskiego, to statystycznie wydaje się to mało prawdopodobne. No i oba te argumenty są chybione.
Po pierwsze, sprawdzono nie losowe 13 komisji, w losowych 13 komisjach w 11 byłyby błędy. Gdyby było tak, to rzeczywiście należałoby się zastanowić, czy nie doszło do jakiegoś systemowego fałszerstwa. Sprawdzono te komisje, co do których wpłynęły protesty wyborcze, które były uzasadnione, co do których Sąd Najwyższy stwierdził, że rzeczywiście coś tam się nie zgadza. Skoro coś tam się nie zgadza, to można by tę komisję sprawdzić. To raz. Dwa. Dlaczego wszystkie błędy były tylko w jednym kierunku? Dlatego, że protesty wyborcze wysyłała tylko jedna strona, to znaczy były komisje, o czym jeszcze potem powiem szerzej, w których doszło do anomalii, ale te anomalie, te odchylenia były w obie strony i tak się akurat złożyło, że protesty wyborcze składała tylko jedna strona. W związku z czym nikt nie badał wyników w komisjach, w których dochodziło do odchyleń na niekorzyść Karola Nawrockiego, ponieważ wyborcy Karola Nawrockiego nie składali protestów wyborczych z tego powodu, że są zadowoleni, dlatego że wygrał Karol Nawrocki. W związku z czym, gdyby sprawdzić wszystkie komisje z anomaliami, to okazałoby się, do czego przejdę zaraz, że część wyników byłaby odchylona w stronę Trzaskowskiego, ale druga zbliżona w stronę Nawrockiego. Ale żeby to zrobić, trzeba by oprotestować wyniki w komisjach, gdzie doszło do tego drugiego rodzaju odchylenia. W związku z czym nie ma żadnego powodu, żeby uważać, że skoro z 13 zbadanych komisji w 11 doszło do nieprawidłowości na niekorzyść Rafała Trzaskowskiego, że jest to cokolwiek reprezentatywnego dla pozostałych ponad 32 tysięcy komisji. Zobaczcie, wszystkich komisji jest ponad 32 tysiące. Udało się w tym momencie wykazać, że rzeczywiście w 11 z 32 tysięcy komisji wyniki się nie zgadzają. Natomiast czy ma to jakikolwiek wpływ na wynik wyborów? No nie ma. Karol Nawrocki wygrał z Rafałem Trzaskowskim 370 tysiącami głosów, co oznacza, że do nieprawidłowości musiałoby dojść w znacznie większej liczbie komisji niż 11 albo 13. Donald Tusk teraz twierdzi, że według niego, według jakichś badań, jakichś statystyk, jakichś analiz, do których nie udało mi się dotrzeć, mam zielonego pojęcia, skąd Tusk to wziął, coś nie pasuje w 800 komisjach. To załóżmy, że rzeczywiście do czegoś doszło w 800 komisjach, a nie tylko w 13, jak na razie chciał sprawdzić Sąd Najwyższy. Czyli żeby ponowne przeliczenie głosów w tych 800 komisjach cokolwiek zmieniło w wynikach wyboru, musiałoby się okazać, że w każdej z tych komisji przeliczenie doprowadziłoby do tego, że Nawrockiemu ubyłoby w niej 231 głosów, a Trzaskowskiemu przybyłoby 231 głosów. Teraz zobaczcie, że nawet w tych komisjach, które zostały sprawdzone, tam były różnice o 90, o 160, a nie o 230. A tutaj w każdej z 800 komisji 230 dla jednego trzeba by dopisać i drugiemu zabrać kolejne 230. To jest po prostu matematycznie niemożliwe, zwłaszcza że w wielu z tych komisji było oddanych między 500 a 1500 głosów, czyli jak mamy 500 głosów oddanych komisji, żeby tam się walnąć na rzecz jednego o 230 na rzecz drugiego o 230, to jest po prostu statystycznie niemożliwe. A skoro przy statystyce jesteśmy, to za analizę tych wyników tych wyborów wzięli się profesjonaliści, to znaczy naukowcy, statystycy, ludzie, którzy naukowo, zawodowo zajmują się analizą danych, no i chcieli sprawdzić, czy rzeczywiście jest coś w tej hipotezie o sfałszowaniu wyborów i czy statystyka jest w stanie nam cokolwiek w tej sprawie pomóc. Pierwsza analiza profesora Przemysława Biecka. Teraz wam pokazuję wykres, do którego udało mu się dojść. Macie tutaj na jednej wykres przedstawiający procent głosów oddanych na Trzaskowskiego przeciwko głosom na Nawrockiego. Jak widzicie, zdecydowana większość punktów, każdy punkt to jest jedna komisja wyborcza, idzie od lewego dołu wykresu do prawej góry wykresu. Natomiast macie anomalie, to są te punkty zaznaczone takimi granatowymi elipsami, to znaczy to są miejsca, w których wynik w pierwszej turze wyborów dla tych dwóch kandydatów znacząco odbiega od wyników w drugiej turze dla tych kandydatów. I jak widzicie, to anomalie, czyli te niebieskie elipsy, macie po obydwu stronach tego wykresu, co oznacza, że rzeczywiście dochodziło do pojedynczych błędów, ich tu mamy zaledwie po kilkanaście w każdą stronę, ale te błędy były na korzyść lub niekorzyść obydwu kandydatów, są mniej więcej symetryczne, czyli z tej analizy profesora Biecka wynika, że na te 32 tysiące komisji rzeczywiście w sumie w kilkudziesięciu wyniki się nie zgadzają, jest tam podejrzany wynik, to znaczy, że ludzie, którzy poszli tam do pierwszej tury, zagłosowali zupełnie inaczej niż ludzie, którzy w tej samej komisji zagłosowali w drugiej turze wyborów i to są rzeczywiście komisje, które trzeba sprawdzić, ale zobaczcie, te błędy są w obydwie strony, to znaczy część komisji na rzecz Nawrockiego, w drugiej części na korzyść Trzaskowskiego i jest ich niewiele, to znaczy kilkanaście, kilkadziesiąt na ponad 32 tysiące komisji. Nie tylko liczba komisji, w których wyniki się nie zgadzają na korzyść jednego i drugiego kandydata są podobne, to jeszcze w głosach to jest podobna liczba, to znaczy według danych profesora Biecka, jeżeli się doda te po 10 komisji z największymi błędami, to one są prawie identyczne, to znaczy nie ma wpływu na wynik wyborów, że te błędy z jednej i z drugiej strony po prostu się znoszą. Co więcej, jak się w ten sam sposób przeanalizuje wyniki wyborów z roku 15 i 20, to dochodzi tam do takich samych błędów. Co więcej, tamte błędy były akurat na niekorzyść prezydenta Andrzeja Dudy. Co to oznacza? Że jak mamy kilkadziesiąt tysięcy komisji, gdzie siedzi kilkudziesięciu tysięcy przewodniczących komisji, wiceprzewodniczących, po iluś godzinach liczenia głosów, to po prostu parę osób na kilkadziesiąt tysięcy osób robi błąd i te błędy są losowe, są w obydwu kierunkach, nie mają żadnego wpływu na wynik wyborów. Do podobnych wniosków doszedł doktor habilitowany Damian Batorski, który sprawdzał, czy wyborcy kandydatów centrolewicowych z pierwszej tury głosowali w drugiej turze na Rafała Trzaskowskiego, a wyborcy prawicowi na Karola Nawrockiego. Okazało się, że Trzaskowski dostał w drugiej turze przeciętnie na poziomie każdej komisji 113% głosów kandydatów centrowych i lewicowych z pierwszej tury i jest 3398 komisji, których dostał w drugiej turze mniej niż wszyscy kandydaci centrowo-lewicowi w pierwszej turze, łącznie to jest 20 tysięcy głosów różnicy. Natomiast Karol Nawrocki w aż 5546 komisjach dostał mniej głosów niż wszyscy kandydaci prawicowi w drugiej turze, to jest łącznie 59 tysięcy głosów. No i oba te odchylenia po prostu znowu się znoszą, nawet trochę bardziej na korzyść Rafała Trzaskowskiego. I dosłownie jest kilka komisji, gdzie rzeczywiście wynik, badając to w ten sposób, to znaczy czy suma tych wyborców z pierwszej tury równa się sumie wyborców z drugiej tury, że tam coś się nie zgadza. I obie te analizy statystyczne, gdzie się bada wszystkie komisje i sprawdza, czy są tam jakieś odchylenia, pokazują, że nie doszło do żadnych systemowych fałszerstw. To znaczy te wyniki po prostu się nie zgadzają. A jeżeli dochodzi do jakichś anomalii, to do bardzo zbliżonych anomalii doszło w roku 15 i 20. Teraz pomimo tego, że nie ma żadnych argumentów za tym, że wyniki zostały sfałszowane na terenie całego kraju, Donald Tusk i jego otoczenie medialno-polityczne domaga się przeliczenia wyników głosowań w każdej z 32 tysięcy komisji. I do tego zadają pytanie, skoro wszystko było uczciwie, to czego się boicie? Dlaczego nie chcecie przeliczyć ponownie wyborów? Co wam szkodzi? Upewnijmy się, skoro są jakieś wątpliwości, to je rozwiejmy. Demokracja warta jest tego, żeby wszyscy byli pewni, że do żadnego fałszerstwa wyborów nie doszło. No i pozornie ten argument zdaje się mieć jakiś sens, to znaczy rzeczywiście, skoro jest uczciwie, to czego się boimy, czemu nie chcemy ponownego przeliczenia głosów, ale jeżeli się w to trochę głębiej wejdziemy, no to pojawia się mnóstwo argumentów, dlaczego nie należy przeliczać ponownie wszystkich głosów. Pierwszy argument jest taki, że prawo na to nie pozwala, to znaczy w naszym prawie nie mamy instytucji przeliczenia jeszcze raz wszystkich głosów. Działa to w ten sposób, że jeżeli w jakiejś komisji coś się nie zgadza, składa się protest wyborczy, Sąd Najwyższy może uwzględnić ten protest i przeliczyć głosy w danej komisji, ale nie na terenie całego kraju. To znaczy, jeżeli w jednej komisji doszło do nieprawidłowości, to nie jest to powód, żeby liczyć głosy w pozostałych 30 kilku tysiącach komisji. No ale jest jeszcze jeden powód. Komisje wyborcze w wieczór wyborczy są jedynym miejscem, gdzie może dojść do uczciwego policzenia głosów, tak żeby żaden kandydat nie miał obaw, że wyniki zostały sfałszowane. Dlaczego? Ponieważ komisje wyborcze tworzone są z ludzi, którzy są tam delegowani przez komitety wyborcze. To znaczy każdy członek komisji wyborczej został tam wysłany przez swojego kandydata i ma tam pilnować tego, żeby on nie został oszukany. Do tego na terenie komisji wyborczych działają mężowie zaufania. Oni tam wszyscy patrzą sobie na ręce i pilnują tego, żeby przypadkiem nie doszło tam do żadnego fałszerstwa, żeby po prostu uczciwie policzyć te głosy. Ci ludzie często się nie znają, każdy z nich jest z innego komitetu, nikt nie ma tam żadnego interesu, żeby te wybory rzeczywiście fałszować, bo może zostać nakryty przez pozostałych członków komisji, którzy mają z nim po prostu sprzeczne interesy, bo byli tam wysłani przez innego kandydata. W związku z czym system w ten sposób działa, że w komisji ciężko jest sfałszować wybory.
No ale co już się dzieje, gdy worek z tymi wszystkimi głosami jedzie sobie gdzieś do jakiegoś urzędu po przeliczeniu głosów? No a wtedy to już zupełnie co innego, bo te wszystkie worki z tymi głosami od 1 czerwca leżą sobie gdzieś w różnych urzędach w całej Polsce, przez urzędach miast, samorządów, gdzie prezydentami, burmistrzami są różni ludzie, często z Platformy Obywatelskiej i one są tam niepilnowane. To znaczy, jeżeli doszłoby do jakiegoś fałszowania głosów, do jakiegoś dokreślenia X-ów, podmieniania jakiejś karty wyborczej, to największa szansa, że do tego mogło dojść, jest już po przeliczeniu głosów, w trakcie kiedy te głosy leżą sobie gdzieś w jakichś archiwach, w jakichś piwnicach i nikt ich nie pilnuje. Teraz zobaczcie, załóżmy, że doszło do przeliczenia głosów we wszystkich 30 paru tysiącach komisji i wyniki będą inne niż 1 czerwca, to znaczy, że tym razem wygra Rafał Trzaskowski. To będą dwie możliwości. Pierwsza. Doszło do złego policzenia głosów w sytuacji, w której nad liczeniem głosów czuwali przedstawiciele wszystkich komitetów wyborczych, mężowie zaufani, kiedy wszyscy sobie patrzyli na ręce, albo do sfałszowania wyborów, to znaczy tych kart wyborczych, doszło w jakiejś piwnicy jakiegoś urzędu miasta w Krakowie, w Warszawie albo Wrocławiu, gdzie leżały worki z głosami, na które kilka tygodni nikt nie patrzył, które nie były pilnowane przez przedstawicieli wszystkich komitetów wyborczych. I co jest bardziej prawdopodobne, że do fałszerstwa doszło, kiedy wszyscy patrzyli, czy kiedy nikt nie patrzył? No ale zaraz powiecie, że to niemożliwe, bo to przecież nielegalne, a nie wolno robić nielegalnych rzeczy, że żaden urzędnik w Polsce nie pomyślałby nawet o tym, żeby dokonać jakiegoś przestępstwa, że jeżeli coś trafiło do państwowego archiwum, leży w jakiejś piwnicy urzędu miasta, to w ogóle nie ma żadnych szans, żeby coś się z tym zdarzyło. No jasne, bo przecież żyjemy w państwie, w którym jak się zezna coś na prokuraturze, to kolejnego dnia można zobaczyć swoje zeznania w Gazecie Wyborczej. Żyjemy w państwie, w którym można komuś założyć nielegalnie podsłuch, a następnie stenogramy z tego podsłuchu albo w ogóle całe nagrania to fruwają po YouTubie czy też po jakichś różnych innych telewizjach. Żyjemy w państwie, w którym ileś procesów sądowych się nie zakończyło, ponieważ zupełnie dziwnym przypadkiem w sądzie akurat woda zalała akta tej sprawy i nie da się już dojść do tego, co tam było. I takie rzeczy się zdarzają. Ale w ogóle nikomu nie przyszłoby do głowy, żeby przez parę tygodni nie zakraść się do tych worków z głosami leżących w jakiejś piwnicy i nie dostawić jakichś X-ów albo nie podmienić jakichś kart wyborczych. No oczywiście, żeby doszło. Ja mam zerowe zaufanie do tego państwa i do jego urzędników. Jeżeli są ludzie, którzy publikują w gazetach zeznania na prokuraturze, jeżeli są ludzie, którzy niszczą akta postępowań sądowych, którzy publikują w internecie nagrania dokonywane przez służby, to ja nie mam żadnej pewności, że ci sami ludzie nie pokusiliby się o sfałszowanie wyników wyborów, jeżeli mieliby taką możliwość, a w tym momencie taką możliwość mieli, bo przez kilka tygodni od 1 czerwca nikt realnie nie pilnował tych worków z głosami. Oznacza to, że jest dużo bardziej prawdopodobne, że właściwe wyniki wyborów zostały policzone 1 czerwca, niż gdyby były policzone teraz 1 lipca, sierpnia, czy kiedykolwiek po tym, jak worki z kartami wyborczymi opuściły komisje wyborcze. I to jest oczywiste dla każdego, kto kiedykolwiek pracował w komisji wyborczej, kto wie, jak wygląda liczenie głosów. Co więcej, wie o tym nawet Roman Giertych. Tu macie wpis Romana Giertycha na Twitterze z 23 roku, gdzie pisze on tak. Opowieści, że ktokolwiek fizycznie fałszuje wybory, są nie tylko szkodliwe, ale zupełnie fałszywe. Są pewnie pojedyncze przypadki, lecz nie ma to wpływu na wyniki, gdyż w Polsce zasadniczo exit poll zgadza się z ostatecznym rezultatem. Inna rzecz, za PiS wybory nie są równe. To samo Giertych zresztą mówi na swoim YouTubie.
Tylko osoba, która nie organizowała wyborów, może mówić, że można je w tych warunkach obecnych oszukać. Nawet gdyby zmienić te warunki, to do realnych oszustw wyborczych może dojść wtedy, kiedy mamy do czynienia z dziesiątkami tysięcy ludzi gotowych popełniać ciężkie przestępstwa dla partii rządzącej przy oszukiwaniu przy urnach. W wyniku wyborów nie zmieniają poszczególne jednostki w komisjach. Nie zmieniają nawet pewne działania zorganizowane, jeżeli jest dostęp innych osób, szczególnie dzisiaj w warunkach możliwości nagrywania wszystkiego do komisji wyborczych.
Podsumowując to wszystko, co do tej pory wiemy. Roman Giertych razem z Donaldem Tuskiem oraz usłużnymi im dziennikarzami oraz mnóstwem polityków Platformy i całą tą ich sektą twitterową Silni Razem brną teraz w jakąś narrację, jakąś teorię spiskową, że w Polsce doszło do sfałszowania wyborów. I twierdzą, że one zostały sfałszowane, teraz słuchajcie, przez opozycję, ponieważ na korzyść Karola Nawrockiego, pomimo tego, że wybory organizuje PKW obsadzona przez ludzi obecnej koalicji rządowej. Co więcej, do tych fałszerstw doszło w komisjach, gdzie byli przedstawiciele komitetów obecnej koalicji. Co więcej, oni tam często byli przewodniczącymi lub wiceprzewodniczącymi. Te wybory zostały sfałszowane w taki sposób, że nie zostawiło to żadnego statystycznego śladu. Nie można dostrzec żadnej masowej liczby anomalii na poziomie różnych komisji wyborczej. I to jeszcze do tego fałszerstwa doszło w taki sposób, że nie ma na nie żadnych dowodów, ani nikt tak naprawdę nie wie, jakimi metodami te wybory miałyby zostać sfałszowane. To jest po prostu jedna wielka teoria spiskowa. Ja nie słyszałem o żadnym przypadku w historii świata, gdzie doszłoby do tego rodzaju fałszerstwa. No często wybory oczywiście, że były fałszowane. Często różne reżimy fałszują wybory. Mamy fałszowanie wyborów na rzecz ludzi, którzy rządzą danym krajem, ale ja nie słyszałem, żeby sfałszować wybory na rzecz opozycji, przez opozycję to jeszcze w takich warunkach, że nie został ślad po tym fałszowaniu wyborów. Żeby sfałszować wybory na poziomie komisji wyborczej, trzeba by mieć grupę kilkudziesięciu tysięcy osób, którzy by obsiedli te wszystkie komisje wyborcze i tam fałszowali wyniki w taki sposób, żeby pozostali członkowie tych komisji ich nie zauważyli. Co więcej, żeby to nie zostawiło za sobą żadnego statystycznie istotnego śladu. Ja nie wiem, jak ten mechanizm miałby wyglądać i myślę, że nikt nie wie, bo to jest po prostu zupełnie niemożliwe. To jest taka teoria spiskowa, że ona ma jeszcze mniej jakichkolwiek przesłanek za swoją prawdziwością niż wszystkie inne teorie spiskowe. No jest więcej Za tym, że Ziemia jest płaska, niż za tym, że te wyniki wyborów zostały sfałszowane. Jak się robi jakąś teorię spiskową, to dobrze by było, żeby tam jakieśkolwiek argumenty za nią były. Nie wiem, jakieś memy, obrazki, jakieś dziwne teksty, jakieś filmy z żółtymi napisami, a tu nie ma po prostu nic. To znaczy nie ma żadnego argumentu za tym, że te wyniki wyborów zostały sfałszowane. Nie ma nic. To wszystko jest oparte tylko na determinacji Romana Giertycha, żeby nie pójść siedzieć po kolejnych wynikach wyborów i na niczym więcej. I to, że tyle tysięcy ludzi, w tym premier państwa polskiego, niektórzy dziennikarze, posłowie brną w tą teorię spiskową, to jest po prostu jakiś kosmos, to jest jakiś psychiatryk, to jest niszczenie państwa, bo niestety do tego to się wszystko sprowadza. Jeżeli dojdzie do tego, że premier państwa polskiego podważa wyniki wyborów, nie mając na to kompletnie żadnych argumentów, to jest to niszczenie naszego państwa, niszczenie zaufania Polaków w to, że cokolwiek w Polsce odbywa się uczciwie, że nasza władza, ludzie, którzy nami rządzą, zostali legalnie, uczciwie wybrani, to jest krok w kierunku anarchii. Oczywiście w Polsce nie ma w tym momencie narzędzi na to, żeby stwierdzić, że te wybory nie były legalne. Natomiast może się okazać na przykład, że koledzy Donalda Tuska z Niemiec albo z Brukseli, Unia Europejska zacznie próbować w Polsce realizować wariant rumuński, to znaczy unieważnić wybory i stwierdzić, że Polacy źle sobie wybrali, trzeba coś z tym zrobić. Natomiast to wyjątkowo niebezpieczna zabawa, bo ja nie mam żadnych wątpliwości, jeżeli Niemcy razem z Unią Europejską będą chcieli w Polsce unieważnić wybory i powiedzieć Polakom, że wybrali sobie złego prezydenta niż chciałby Berlin z Brukselą, to to się po prostu skończy zamieszkami, bo nie wierzę w to, że druga strona, której mogą chcieć w ten sposób ukraść wybory, zostawi to po prostu tak sobie i powie: okej, to bierzcie sobie tego prezydenta, nie będziemy się awanturować. Oczywiście, że będą się awanturować. To jest to prosta droga do destabilizacji całego państwa, jakiś zamieszek, awantur, nie wiem, ofiar śmiertelnych. To jest marsz w bardzo złym kierunku. No dobrze, to dlaczego Donald Tusk ryzykuje destabilizację naszego państwa, ryzykuje jakieś zamieszki, ładuje się w tą awanturę, nie mając żadnych argumentów w to, że wyniki zostały sfałszowane i tak naprawdę nie wierząc w to, że te wyniki zostały sfałszowane? No, odpowiedź jest jedna. Czym żyli Polacy, zanim rozpętano histerię o fałszerstwa wyborów? Ano tym, że Donald Tusk przegrał wybory, że nie wiadomo, czy dalej będzie premierem, że mamy problemy w koalicji, że tu Hołownia się stawia z jednej strony, z drugiej strony Lewica, Kosiniak-Kamysz, jakieś rozmowy o zmianie umowy koalicyjnej, jakaś tutaj krytyka, próba wykazania, kto zawinił, że Trzaskowski przegrał, wyciąganie Tuskowi tego wywiadu Rymanowskiego, gdzie powoływał się na Jacka Murańskiego. No o tym była dyskusja, że władza Donalda Tuska się chwieje, że to skończył się Donald Tusk, że będzie musiał oddać władzę albo teraz, albo za rok, albo za 2 lata. Cała Polska mówiła o tym, że Tusk traci władzę, Tusk się kończy, Tusk robił błędy. A o czym teraz cała Polska mówi? No, że wyniki wyborów być może zostały sfałszowane, że nie wiadomo, czy Karol Nawrocki będzie prezydentem.
Z punktu widzenia Donalda Tuska to, że uwaga wszystkich została przekierowana w kierunku tego, że wyniki być może zostały sfałszowane, to jest zmiana na plus, bo już nikt nie mówi o tym, że Tusk zawalił te wybory, że Tusk jest beznadziejnym premierem, że Tusk prowadzi Polskę w bardzo złym kierunku, że mamy beznadziejny rząd, który nie realizuje obietnic, który Polacy przestali temu rządowi ufać i być może w kolejnych wyborach odbiorą temu rządowi władzę. I według mnie to jest jedyny powód, dla którego Donald Tusk brnie w tą awanturę. To znaczy Tusk wie, zostało parę dni dosłownie do wakacji, zaraz Polacy rozjadą się na urlopy, nikt już nie będzie interesował się polityką, potem przyjdzie za parę miesięcy jesień, nikt nie będzie pamiętał tej awantury, w wyniku czego uda się taką ucieczką do przodu uciec od tych wszystkich dyskusji o zmianie umowy koalicyjnej, o problemach tego rządu i problemach Donalda Tuska. Czyli według mnie, czy to jest prawda, to nie wiem. Donald Tusk, brnąc w tą awanturę, zapisując się do tej sekcji psychiatrycznej Romana Giertycha, próbuje po prostu odwrócić uwagę od prawdziwych problemów tego rządu, od prawdziwych problemów naszego państwa, tworząc jakieś złudzenie, że ktokolwiek ma tu jakiekolwiek wątpliwości względem uczciwości tych wyborów. Podsumowując, czy wyniki wyborów zostały sfałszowane? Nie, nie ma na to żadnych argumentów, żadnych dowodów, żadnych przesłanek, nic poza wzmożeniem Romana Giertycha nie wskazuje na to, że z wynikami wyborów jest cokolwiek nie tak.